W środowe, przygaszone już słońcem popołudnie, kiedy większość ludzi myślała tylko o powrocie do domu, kraj obiegła wiadomość, która dosłownie rozcięła ciszę jak ostrze. Paweł Hartlieb nie żyje. Aktor, reżyser, człowiek o niezwykłej wrażliwości artystycznej i pierwszy mąż Doroty Szelągowskiej odszedł po długiej, heroicznej walce z ciężką chorobą. Informacja ta została potwierdzona przez menedżerkę Szelągowskiej, kończąc tym samym miesiące spekulacji, domysłów i milczenia, którego wielu nie rozumiało, ale wszyscy odczuwali. Kim był Paweł Hartlieb? W środowisku teatralnym i filmowym znano go jako twórcę, który mógłby jeszcze wiele osiągnąć, gdyby nie dramatyczne zakręty losu. Człowieka skromnego, zamkniętego w sobie, ale jednocześnie przepełnionego pasją do sztuki. Jego obecność zawsze była wyrazista, w pracy, na scenie, w życiu prywatnym. Z kolei Dorota Szelągowska, popularna prezenterka, projektantka wnętrz i jedna z najbardziej lubianych osobowości telewizyjnych w Polsce, przez lata konsekwentnie oddzielała życie zawodowe od prywatnego. Ich małżeństwo, choć krótkie, pozostawiło ślad w biografiach obojga. I właśnie ten ślad w środę odżył na oczach całego kraju w najbardziej bolesny możliwy sposób. Dorota Szelągowska, zwykle unikająca sensacji i komentarzy dotyczących swojego życia osobistego, przerwała długie milczenie. Jej słowa, wypowiedziane z ledwie skrywaną rozpaczą, wstrząsnęły opinią publiczną. Paweł od wielu lat zmagał się z ciężką chorobą. Zdecydowaliśmy się zachować to w tajemnicy, aby mógł leczyć się w spokoju, bez presji i oceny ze strony mediów, powiedziała. W tych kilku zdaniach zamknęła cały dramat ostatnich miesięcy. Jak ujawniła, Hartlieb walczył z poważnym schorzeniem płuc, które postępowało szybciej, niż lekarze przewidywali. Wyczerpujące leczenie, bolesna rehabilitacja, kolejne nieudane kuracje – wszystko to odbywało się w cieniu, z dala od kamer i błysku fleszy. To prawda, od której uciekałam, ale nadszedł moment, w którym muszę ją wypowiedzieć, dodała, a jej głos, jak relacjonują świadkowie tej rozmowy, załamał się niemal natychmiast. To wyznanie wywołało poruszenie, które w ciągu kilku godzin przekształciło się w ogólnokrajową falę emocji. Media społecznościowe eksplodowały. Setki tysięcy komentarzy, kondolencji, słów wsparcia oraz niedowierzania pojawiły się w rekordowym tempie. Fani Szelągowskiej, od lat przyzwyczajeni do jej ciepła, profesjonalizmu i optymizmu, nie kryli szoku. Dziennikarze, portale informacyjne i stacje telewizyjne natychmiast podjęły temat, a w newsroomach zaczęło wrzeć. Telefony dzwoniły bez przerwy, dziennikarze próbowali potwierdzić każdy szczegół, a widzowie godzinami odświeżali wiadomości. Polska patrzyła, słuchała i nie mogła uwierzyć. W komentarzach przeważało jedno zdanie. Dlaczego nikt o tym nie wiedział?
Odpowiedź, choć już udzielona przez Szelągowską, wciąż nie dawała spokoju. Milczenie celebrytki, które wcześniej interpretowano jako dystans lub chęć ucieczki od mediów, nagle nabrało nowego znaczenia. Znaczenia głęboko ludzkiego, dramatycznego, niemal tragicznego. Prasa zaczęła dociekać, fani pytali, a opinia publiczna chłonęła każdy nowy szczegół. Dlaczego rodzina zdecydowała się na tak długo skrywać prawdę? Jak wyglądała ostatnia faza choroby Hartlieba? Co przeżywała Szelągowska, kiedy obserwowała pogarszający się stan byłego męża? I dlaczego właśnie teraz, gdy wszystko już się zakończyło, postanowiono ujawnić całą prawdę? Dla wielu osób to, co wydarzyło się w środowe popołudnie, było nie tylko wiadomością o śmierci aktora, ale również emocjonalnym wstrząsem, który przypomniał, jak krucha jest granica między życiem publicznym a prywatnym, między miłością a rozłąką, między nadzieją a nieuchronnością. A to dopiero początek historii, która poruszyła kraj i która, jak mówią komentatorzy, będzie jeszcze długo powracać w rozmowach, analizach i wspomnieniach. Środa, która zaczęła się jak każda inna, przerodziła się w dzień ciężki, przytłaczający i pełen pytań, na które nikt nie był gotowy. A teraz, gdy emocje po pierwszym szoku jeszcze nie opadły, pojawiły się kolejne informacje, tym razem dotyczące ostatniego pożegnania Paweła Hartlieba. Uroczystość pogrzebowa, jak potwierdzono oficjalnie, odbędzie się na jednym z warszawskich cmentarzy, w kameralnej, niemal intymnej atmosferze. Rodzina, najbliżsi przyjaciele i współpracownicy mają spotkać się w kręgu, do którego, jak podkreśliła menedżerka, media nie będą miały dostępu. To decyzja, która od razu stała się kolejnym punktem dyskusji i kolejnym ładunkiem dramatycznych emocji. To ma być chwila tylko dla tych, którzy znali go naprawdę, przekazała menedżerka, a jej słowa natychmiast obiegły wszystkie portale informacyjne. W sieci zaczęły pojawiać się spekulacje o planowanym przebiegu ceremonii, o tym, kto się pojawi, a kto, choć bliski, może pozostać w cieniu. Ale największe poruszenie wywołało ujawnienie powodów, dla których informacja o śmierci Hartlieba została upubliczniona dopiero po czasie. Dorota Szelągowska, do tej pory zachowująca zimną, profesjonalną ciszę, przyznała otwarcie. Chcieliśmy ochronić rodzinę przed presją opinii publicznej. Chcieliśmy zatrzymać te ostatnie chwile tylko dla siebie. Te słowa, choć spokojne, pobrzmiewały ciężarem niewyobrażalnego bólu. I właśnie wtedy rozpoczęła się kolejna fala medialnej gorączki. Reakcje, które przetoczyły się przez Polskę, były niczym huk eksplozji. Komentatorzy, fani, dziennikarze, osoby publiczne, wszyscy mieli coś do powiedzenia. Jedni okazywali zrozumienie, inni wyrażali żal, że przez tak długi czas nie wiedzieli, z czym zmaga się artysta. A jeszcze inni publikowali nagrania, zdjęcia i krótkie fragmenty rozmów sprzed miesięcy, które nagle, w świetle nowej prawdy, nabierały zupełnie innego znaczenia. To tłumaczy jego nieobecność na premierach. Teraz rozumiem ten jego krótki oddech, kiedy udzielał wywiadu w zeszłym roku.
Widać było, że cierpi, ale nikt nie miał odwagi zapytać dlaczego. Hasztagi związane z Hartliebem i Szelągowską zaczęły trendować w całym kraju. Portale plotkarskie prześcigały się w publikowaniu kolejnych analiz, archiwalnych materiałów, a nawet ukrytych sygnałów, których, jak twierdzili, nikt wcześniej nie dostrzegł. Jedna ze stacji telewizyjnych udostępniła nieemitowany fragment wywiadu sprzed dwóch lat, w którym Hartlieb, pytany o plany zawodowe, na chwilę spuścił wzrok i powiedział jedynie: teraz najważniejsze jest zdrowie. Wtedy nikt nie uznał tego za coś nadzwyczajnego. Dzisiaj słychać było tylko westchnienia niedowierzania. Kolejny przeciek pochodził z planu filmowego, na którym aktor pojawił się po raz ostatni. Według relacji współpracowników wyglądał na zmęczonego, momentami brakowało mu tchu, a w przerwach siadał pod ścianą i masował klatkę piersiową. Jedna z osób pracujących wtedy na planie powiedziała anonimowo: myśleliśmy, że to przemęczenie. On zawsze dawał z siebie wszystko, nikt nie przypuszczał, jak poważna jest sytuacja. W komentarzach dominowało poruszenie. Gdybyśmy tylko wiedzieli, może powinniśmy bardziej zwracać uwagę na sygnały. Dziennikarze również nie pozostali obojętni. Redakcje otrzymywały wiadomości od widzów, którzy chcieli dzielić się swoimi wspomnieniami, teoriami i pytaniami. W newsroomach panowała atmosfera napięcia. Każdy kolejny komunikat mógł okazać się przełomem. Niektóre portale treści publikowały tak szybko, że ich serwery zaczynały przeciążać się od natłoku użytkowników. W tym czasie media społecznościowe rozgrzały się do czerwoności, krótkie urywki nagrań, zdjęcia z premier, migawki z ulicznych spotkań, posty sprzed lat – wszystko zaczęto analizować z chirurgiczną precyzją. Jak bardzo cierpiał, skoro nawet najbliższe otoczenie nie znało szczegółów? Wielu komentatorów zwróciło uwagę na fakt, że Hartlieb rzadko pojawiał się publicznie w ostatnich miesiącach. Teraz, z perspektywy czasu, publikowane fotografie sprzed jego choroby i te nowsze wydawały się kontrastem, którego wcześniej nikt nie chciał zauważać. Wszystko to złożyło się na jedno – atmosferę narastającej dramatycznej intensywności. Z jednej strony współczucie i szok, z drugiej ogromna potrzeba poznania prawdy, a z trzeciej narastające poczucie, że historia ta dopiero zaczyna się rozwijać, odsłaniając kolejne warstwy, kolejne przemilczenia, kolejne momenty, których znaczenie dopiero dziś staje się jasne. Choć emocje po ujawnieniu dramatycznej prawdy o chorobie i śmierci Pawła Hartlieba wciąż buzują w przestrzeni publicznej, media natychmiast skierowały wzrok na coś jeszcze, na niezwykłe, wieloletnie ścieżki kariery, które ukształtowały zarówno jego, jak i Dorotę Szelągowską. I właśnie tutaj zaczyna się opowieść o dwóch osobowościach, które, choć poszły różnymi drogami, na trwałe wpisały się w pejzaż polskiej kultury. Niewielu pamięta dziś, że kariera Pawła Hartlieba nie zaczęła się od wielkich muzykali czy występów w bufo.
lecz znacznie wcześniej, w czasach, gdy polska estrada pulsowała młodzieńczą energią. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery Hartlib był członkiem reprezentacyjnego zespołu artystycznego Z H P Gawenda, jednej z najbardziej znanych grup młodzieżowych tamtego okresu. Wystąpił na ponad trzysta koncertach, przemierzając całą Polskę, ale także Japonię, Austrię, Niemcy czy Danię. Już wtedy jego nazwisko zaczęło pojawiać się w programach artystycznych, a widzowie zapamiętywali jego energię, precyzję i wyjątkową charyzmę. To właśnie Gawenda była miejscem, gdzie po raz pierwszy zasmakował tego, jak wygląda życie na scenie. Presja, dyscyplina, emocje i odpowiedzialność za każdy krok. Dziś wielu byłych członków zespołu wspomina go jako jednego z najbardziej zaangażowanych artystów, zawsze gotowego do pracy, zawsze perfekcyjnego. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty stał się momentem, który, choć wtedy nie można było tego przewidzieć, całkowicie odmienił jego życie. Po sukcesie musicalu Metro, jednego z najbardziej kultowych spektakli w historii polskiej sceny muzycznej, Hartlib został zaproszony do dołączenia do studio artystycznego Metro działającego przy Teatrze Studio Bifo. I to właśnie wtedy Paweł Hartlib nie tylko zaczął karierę, ale wystrzelił, jak wielu dziś komentuje, na orbitę zawodowej estrady. Pod skrzydłami Janusza Józefowicza i Janusza Stokłosy zdobył doświadczenie, którego nie daje żadna szkoła aktorska. Intensywne treningi, ogromna odpowiedzialność sceniczna, a przede wszystkim kontakt z wymagającą publicznością. To w Bufo Paweł zaczął być postrzegany nie jako młody, zdolny wokalista, ale jako artysta kompletny. Szafa gra rozdział, który uczynił go ikoną satyryczno-muzycznej sceny. Od dwa tysiące drugiego roku jego droga nabrała jednak jeszcze ciekawszego kierunku. Hartlib stał się filarem zespołu Szafa Gra, tak zwanej kwartetu satyryczno-wokalnego, który przez lata zdobył rzeszę fanów dzięki oryginalnemu stylowi, ostrym pointom i niezwykle dopracowanym wykonaniom. Właśnie tutaj Paweł pokazał swoją wszechstronność. Nie tylko śpiewał, ale pisał teksty, tworzył, współprodukował oraz, co dla wielu było zaskoczeniem, pracował jako lektor reklamowy. Jego głos, rozpoznawalny i mocny, pojawiał się w kampaniach największych marek w Polsce. Współpracownicy mówią o nim dziś: prawdziwy profesjonalista. Jeśli brał się za projekt, doprowadzał go do końca. Dorota Szelągowska, zupełnie inna ścieżka, ale ta sama determinacja. A teraz druga strona tej niezwykłej historii. Dorota Szelągowska, choć znana przede wszystkim jako królowa remontów, przeszła drogę równie złożoną i pełną zwrotów akcji. Urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Trypolisie, była świadkiem życia na granicy kultur i światów. Jej matka, Katarzyna Grochola, jedna z najpopularniejszych polskich pisarek, przekazała jej nie tyle sławę, ile wrażliwość na ludzi, emocje i historię. Telewizyjny start rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy i Rower Błażeja. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku trafiła do programu młodzieżowego Rower Błażeja.
emitowanego na T V P jeden. To tam po raz pierwszy pokazała się szerokiej publiczności, rezolutna, naturalna, bezpretensjonalna. Szybko też została nie tylko prowadzącą, ale redaktorką, co otworzyło jej drogę do kolejnych formatów. W kolejnych latach jej nazwisko pojawiało się regularnie w redakcjach najpopularniejszych czasopism. Malemen, Bolecywon, Pani, Oliwia Polska, Polska The Times. Tworzyła reportaże, prowadziła wywiady, pracowała jako felietonistka. Redaktorzy wspominali, że potrafiła nadawać lekkość nawet najtrudniejszym tematom, co później stało się jej znakiem rozpoznawczym również w telewizji. Przełomem okazał się moment, gdy po zakończeniu kursu projektowania wnętrz Dorota zrozumiała, że w tym właśnie leży jej prawdziwa pasja. Telewizja szybko to podchwyciła, a programy o remontach stały się hitem. Kulminacją jej kariery został format Totalne remonty Szelągowskiej emitowany przez T V N. To właśnie on uczynił ją ikoną polskiej sceny wnętrzarskiej. Jej projekty, dopracowane, charakterystyczne i pełne emocji, sprawiły, że zaczęto nazywać ją królową metamorfoz. Dwie ścieżki, jeden cel. Tworzyć, zmieniać, inspirować. Hartlieb i Szelągowska. Choć nigdy nie funkcjonowali w tym samym segmencie show biznesu, mieli coś wspólnego. Oboje przeszli przez artystyczną hartownię, w której talent to tylko punkt wyjścia, a prawdziwy sukces zależy od determinacji. Dziś, gdy ich nazwiska ponownie trafiają na nagłówki gazet z powodu tragedii, wielu komentatorów podkreśla, że to właśnie te bogate, pełne pasji kariery sprawiły, że informacja o śmierci Hartlieba wywołała tak ogromny rezonans. Ich wspólna przeszłość, młodzieńcza, krucha, ale szczera, znów stała się tematem publicznej dyskusji i choć życie każdego z nich potoczyło się inną drogą, oboje na trwałe wpisali się w historię popkultury. U początków ich historii nie było blasku, oklasków ani spokoju, tylko codzienność, w której dziecko musiało dorastać szybciej niż powinno. Paweł Hartlieb, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Warszawie, przyszedł na świat w kraju, który znajdował się w samym środku głębokich przemian społecznych i ekonomicznych. Balan tamtych lat była miejscem niepewnym, pełnym napięć i ciągłej walki o lepsze jutro. Rodziny musiały radzić sobie z brakami, ograniczeniami, a przede wszystkim z poczuciem, że nic nie jest stałe. W takim świecie wyrastał Paweł. Chłopiec, którego dzieciństwo szybko zostało podporządkowane dorosłym oczekiwaniom. Gdy miał zaledwie dziewięć lat, trafił do artystycznego zespołu dziecięcego Gawenda. Dla wielu rówieśników mogło to brzmieć jak spełnienie marzeń, lecz dla Pawła była to przepustka do życia pełnego napięcia i odpowiedzialności. Występy, próby, wyjazdy – to wszystko brzmiało jak przygoda, ale niosło ze sobą również ciężar, którego dziecko nie potrafiło udźwignąć bez konsekwencji. Każdy dzień przynosił presję, aby być lepszym, precyzyjnym, gotowym do pracy, mimo tęsknoty za tym, co zwyczajne i niewinne.
Podczas gdy inni chłopcy grali na podwórku w piłkę, Paweł uczył się maskować zmęczenie, tremę i narastające poczucie samotności. Scena dawała mu możliwość podróżowania, otwierała przed nim świat większy niż Warszawa pogrążona w transformacji, ale jednocześnie odbierała mu swobodę beztroskich lat. Zupełnie inny, choć w wielu aspektach podobny, był początek życia Doroty Szelągowskiej, urodzonej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Trypolisie, daleko od polskiej codzienności. Dorota przyszła na świat w rodzinie, w której kultura, literatura i twórczość były częścią codziennego języka. Jej matką była znana pisarka Katarzyna Grochola. Z zewnątrz mogło się wydawać, że dorastanie w takim domu to przywilej, ale dla dziecka wcale nie jest łatwo żyć tuż obok kogoś, kto wzbudza podziw całego kraju. Dorota szybko zauważyła, że każde jej słowo, każdy ruch i każdy wybór może zostać zestawiony z sukcesami matki. To tworzyło nieustanną presję, niewidzialny ciężar, który trzeba było dźwigać, nawet jeśli nikt o tym głośno nie mówił. Do tego dochodziła częsta zmiana otoczenia. Życie za granicą, a później powrót do Polski oznaczały nieustanne dostosowywanie się do nowych reguł, znajdowanie swojego miejsca wśród obcych twarzy. Dla dorastającej dziewczyny była to lekcja niezależności, ale także źródło niepewności i wielu wewnętrznych konfliktów. Dorota wspominała niejednokrotnie, że jej dzieciństwo nie było bajką. Pełne było cichych zmagań, prób zdefiniowania siebie poza sławną matką, prób ucieczki od oczekiwań, które nigdy nie były wypowiedziane wprost, a mimo to istniały. To właśnie w tej ciszy, w tych niewidocznych rozdarciach rodziła się jej potrzeba tworzenia. Telewizja i projektowanie stały się dla niej czymś więcej niż pracą. Były przestrzenią, w której mogła budować własną tożsamość, coś, co nie było przedłużeniem rodzinnych tradycji, lecz osobistą drogą. Każdy projekt, każdy format telewizyjny stawał się dla niej formą wewnętrznego dialogu, próbą pokazania światu: oto jestem, ja, Dorota, nie tylko córka znanej pisarki. Choć Paweł i Dorota wychowywali się w zupełnie innych realiach, on w Polsce lat transformacji, ona w cieniu sławy i między kulturami, łączy ich jedno. Oboje zbyt wcześnie odkryli, że życie nie zawsze daje czas na bycie dzieckiem. Oboje musieli nauczyć się funkcjonować w świecie dorosłych, zanim tak naprawdę zaczęli dorastać. Presja, oczekiwania, ciągła chęć udowodnienia swojej wartości – to wszystko stało się fundamentem ich późniejszej siły. Hartlib znalazł swoje miejsce w muzyce i teatrze, Szelągowska w telewizji i designie. Każde z nich zbudowało karierę z materiału, który inni mogliby uznać za zbyt kruchy, z bólu, ciszy i niełatwych wspomnień. Ich dzieciństwo nie było proste, ale to właśnie dzięki temu potrafili w dorosłym życiu sięgnąć po coś więcej. Zrozumieli, że czasem to, co najtrudniejsze, staje się siłą napędową, a wrażliwość największym sprzymierzeńcem. I choć ich drogi rozeszły się w dwóch różnych kierunkach, w sercu obojga wciąż żyje ten sam cichy ślad.
Historia o dorastaniu pod ciężarem odpowiedzialności i o poszukiwaniu swojego własnego światła. Drodzy Państwo, kiedy patrzymy dziś na Paweła Hartlieba i Dorotę Szelągowską, widzimy przede wszystkim ludzi spełnionych zawodowo, rozpoznawalnych, pewnych siebie i kreatywnych. Jednak dopiero zrozumienie ich przeszłości, ich cichego zmagania się z dzieciństwem pełnym presji, ciągłego poszukiwania własnej tożsamości oraz walki o prawo do bycia sobą, pozwala dostrzec pełnię ich niezwykłości. Bo historia każdego człowieka nie zaczyna się na scenie, przed kamerą czy w świecie medialnego blasku, zaczyna się znacznie wcześniej, w chwilach, które często pozostają skryte przed światem. Paweł Hartlieb, który dorastał w Warszawie lat osiemdziesiątych, wiedział od najmłodszych lat, czym jest odpowiedzialność i samotność. Śpiewając w gawędzie, podróżował, występował, uczył się dyscypliny i odwagi, rzeczy, które dla większości dzieci pozostają jedynie niejasną abstrakcją. Jego dzieciństwo nie pachniało beztroską zabawą, lecz kulisami scen teatralnych, długimi próbami i nieustanną koniecznością udowadniania, że mimo młodego wieku potrafi sprostać oczekiwaniom dorosłych. A jednak, zamiast złamać się pod ciężarem obowiązków, Paweł wzrastał, z bólu uczynił siłę, z niepewności z determinację. Dziś każde jego artystyczne działanie jest świadectwem tego, że nawet najtrudniejsze początki mogą prowadzić do pięknych zakończeń. Podobnie Dorota Szelągowska, kobieta, którą dziś kojarzymy z energią, profesjonalizmem i pasją tworzenia. Choć jest córką wybitnej pisarki, jej droga nigdy nie była prosta. Dorota musiała mierzyć się z porównaniami, oczekiwaniami oraz ciągłym pytaniem o to, czy jej sukces jest rzeczywiście jej, czy tylko dziedzictwem znanego nazwiska. W dzieciństwie spędzonym najpierw poza granicami kraju, a potem wśród nieustannych zmian, uczyła się adaptacji, pokory i odwagi. Dorota, dorastając w cieniu sławy matki, nie uciekała przed trudnościami, zamieniała je w twórczą siłę. Każdy jej program, każde przearanżowane wnętrze, każdy telewizyjny projekt to nie tylko praca, to deklaracja. Jestem tu dzięki sobie, dzięki swojej drodze. To właśnie dlatego historia tych dwojga porusza tak mocno. Bo pokazuje, że nawet kiedy świat stawia przed dzieckiem wymagania przerastające jego wiek, wrażliwe serce i silny charakter mogą przetrwać. I że z czasem te rany, choć nigdy całkiem nie znikają, zamieniają się w coś, co niesie inspirację innym. Oni oboje udowadniają, że trudności nie definiują człowieka, lecz hartują go. Że dzieciństwo pełne wyzwań może stać się fundamentem dla dorosłego życia przepełnionego pasją i wolą działania. Dziś, patrząc na ich historię, mamy szansę dostrzec więcej niż tylko fakty. Mamy szansę dostrzec emocje.
Staniemy się widzami nie tyle biografii, ile ludzkiej prawdy. Prawdy o tym, że każdy z nas nosi w sobie niewidzialne rozdziały, o których rzadko opowiada, a które kształtują nasze wybory i marzenia. Dlatego właśnie warto zatrzymać się na chwilę i spojrzeć na Paweła Hartliba i Dorotę Szelągowską nie tylko jak na artystów czy osobowości medialne, ale jak na ludzi, którzy przeszli długą drogę, aby dziś móc dzielić się z nami swoim talentem. Ich historia uczy empatii, uczy zrozumienia i uczy, że za każdym sukcesem stoją niewypowiedziane bitwy. Jeśli ta opowieść dotknęła Państwa serc, jeśli chcą Państwo wspierać takie historie, które niosą prawdę i inspirację, bardzo prosimy, zostawcie lajka, udostępnijcie ten materiał, zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych reportaży pełnych emocji, szczerości i ludzkiego piękna. Paweł i Dorota pokazują nam, że nawet najtrudniejsze początki mogą prowadzić do światła, a my, jako widzowie, możemy to światło nieść dalej. Dlatego dziś, kiedy patrzymy na Pawła Hartliba i Dorotę Szelągowską jako osoby spełnione, rozpoznawalne i cenione, warto zatrzymać się na chwilę i dostrzec to, co często pozostaje ukryte za blaskiem sceny i kamer. Za każdym uśmiechem i każdym profesjonalnym gestem kryją się historie pełne cichego bólu, wytrwałości i walki o własne miejsce w świecie. To właśnie te niewidoczne dla oka doświadczenia ukształtowały ich charakter, wrażliwość i niezwykłą zdolność do budowania piękna. Paweł w muzyce i teatrze, Dorota w przestrzeniach, które odmienia dla innych. Dlatego dziś warto spojrzeć na nich nie tylko jak na artystów i osoby publiczne, lecz przede wszystkim jak na ludzi, którzy przeszli przez niełatwą drogę i potrafili zamienić trudności w twórczą siłę. Każdy ich krok jest przypomnieniem, że wrażliwość nie jest słabością, a upór w poszukiwaniu siebie jest dowodem wielkości ducha. Zachęcam was, aby otoczyć ich życzliwością, wsparciem i szczerym podziwem. Nie dlatego, że są znani, ale dlatego, że ich historie uczą nas, jak ważne jest patrzenie na drugiego człowieka z empatią. Każdy z nas nosi w sobie niewidoczne bitwy, których nikt nie widzi. I właśnie dlatego potrzebujemy więcej zrozumienia, więcej dobra i więcej ciepła. Okażmy im miłość i szacunek. Wspierajmy ich w tym, co tworzą, bo każde ich dzieło jest odrobiną serca, które odważyli się pokazać światu. Niech będzie to przypomnienie, że nawet najbardziej utalentowani ludzie potrzebują wsparcia, delikatności i zwykłego ludzkiego gestu, który mówi: jesteś ważny, twoja praca ma sens, twoja historia mnie porusza. A jeśli ich droga może nas czegoś nauczyć, to przede wszystkim tego, że dobro wraca, czasem powoli, czasem nieoczekiwanie, ale zawsze w chwili, gdy najbardziej jest potrzebne. Dlatego kochajmy, wspierajmy i mówmy o nich z czułością, bo dzięki takim ludziom świat staje się choć trochę bardziej wrażliwy i piękny.
W środowe, przygaszone już słońcem popołudnie, kiedy większość ludzi myślała tylko o powrocie do domu, kraj obiegła wiadomość, która dosłownie rozcięła ciszę jak ostrze. Paweł Hartlieb nie żyje. Aktor, reżyser, człowiek o niezwykłej wrażliwości artystycznej i pierwszy mąż Doroty Szelągowskiej odszedł po długiej, heroicznej walce z ciężką chorobą. Informacja ta została potwierdzona przez menedżerkę Szelągowskiej, kończąc tym samym miesiące spekulacji, domysłów i milczenia, którego wielu nie rozumiało, ale wszyscy odczuwali. Kim był Paweł Hartlieb?